Wykupiłeś mnie, Panie mój, już na zawsze, Jezu, jestem Twój.
Należymy do wspólnoty Obdarowani. Wspólnota w sumie powstała z racji takiej potrzeby pomagania małżeństwom. Założycielami są moi rodzice, Renata i Marek Makowscy, którzy sami przeżyli trudności i, taką można powiedzieć, prawie już dochodziło do rozpadu małżeństwa. I z racji na to, że szukali jakiegoś sposobu, żeby uratować to małżeństwo, i po kilku latach pracy im udało się.
Teraz ukaż nam drogę, modlitwą broń nas od złego.
Właśnie na te jakby potrzeby posługi diakonii muzycznej spotkaliśmy się w takim zespole 8-9-osobowym, z czego tak naprawdę zaczął powstawać właśnie zespół Obdarowany.
Cóż nam wspólny w niebie dom, gdzie życie już na zawsze trwa. Spełnieniem pragnień jesteś tam.
Muzykę, którą wykonujemy, to jest muzyka, która uwielbia Pana Boga i chcemy po prostu poprzez tą muzykę chwalić Jego i też służyć Mu.
Bóg wlał w nasze serca wspólne pragnienia, żeby też przez muzykę i muzyką Go chwalić. Wierzymy też, że powołuje i daje nam misję kreowania, tworzenia, bo On sam jest stworzycielem i stwórcą i staramy się to robić, tworząc swoją muzykę chrześcijańską, swoje utwory.
Dla mnie przede wszystkim ten czas był czasem takiego zresetowania się, całkowicie jakby zamknięcia niektórych spraw, przemyślenia przede wszystkim tych spraw.
Potrzebowaliśmy takiego czasu też i miejsca, żeby spotkać się razem, ale i odpocząć, żeby też się razem zintegrować, bo z racji, że jesteśmy z różnych części Polski, jest trudno i spotykamy się dosyć rzadko.
Że właśnie Kosówka jest do tego takim idealnym miejscem, bo po pierwsze jest w takim położeniu tutaj Zakopanem, gdzie jest cisza, gdzie można odpocząć, gdzie można też pójść w góry i zostawić gdzieś to wszystko tutaj, przemodlić, przemyśleć.
Przyjechaliśmy tutaj z zespołem Obdarowani do Kosówki. Bardzo ładne miejsce, serdecznie polecamy.
Tutaj w Kosówce było pięknie, było świetnie, czuliśmy się tutaj jak w domu i bardzo dziękujemy za to, że mogliśmy tutaj spędzić wspaniały weekend. Ja osobiście bardzo się cieszę, bo pierwszy raz byłam zimą w górach i mam niezapomniane wspomnienia.
No i jesteśmy my zadowoleni, że wybraliśmy to miejsce i myślę, że troszkę stanie się to miejsce może i rekolekcji, i warsztatów właśnie obdarowanych.